Partnerstwo między Bełchatowem a Děčínem ma mieć szeroki zakres. Przede wszystkim ma się opierać na podejmowaniu wspólnych działań o charakterze kulturalnym, edukacyjnym i sportowym. Miasta mają także podejmować inicjatywy zmierzające do rozwoju gospodarki, ochrony środowiska i administracji. Mają także podejmować inicjatywy zmierzające do rozwoju gospodarki.
Z inicjatywą podjęcia współpracy partnerskiej pomiędzy miastem Bełchatów a miastem Děčín wystąpiło czeskie miasto, co nas bardzo cieszy. Cieszy nas tym bardziej, że takim argumentem przedkładanym przez czeskie miasto było to, że przez 5 lat obserwowali Bełchatów, jak miasto się zmienia, jakie projekty są tutaj realizowane, że widzą potencjał w tym mieście, że widzą potencjał w mieszkańcach i to dla nich stało się taką podstawą do nawiązania oficjalnego partnerstwa, z którego czerpać będą mieszkańcy. Będą te kontakty ułatwione o tyle, że odległość między naszymi miastami nie jest duża, to tylko 460 kilometrów. Dodatkowo bliskość również i kulturowa, i językowa, myślę, że będzie też ułatwiała te kontakty. My będziemy je wspierać, inicjować, tym bardziej, że Polska, Czechy, przynależność do Unii Europejskiej, do Grupy Wyszehradzkiej będzie stwarzać okazję aplikowania o środki zewnętrzne właśnie z Unii Europejskiej, czy też Międzynarodowego Funduszu Wyszehradzkiego.
Děčín będzie dziewiątym miastem partnerskim Bełchatowa.